Gdzieś pośrodku Morza Myrtańskiego. Gothic 2 na tropie bestii. No i cóż, witam was bardzo serdecznie w nowej serii pod tytułem, jak sami słyszeliście przed chwilą, Na tropie bestii. Mamy tu teleport, który tymczasowo jest jeszcze nieaktywny. Mamy piłę, mamy tu jakieś proste rzeczy, mamy ognisko, mamy nasze obozowisko. Zobaczmy, co my tu mamy, jakąś sztukę walki, mamy przepisy na pancerze, które możemy automatycznie się nauczyć. Wybrałem poziom normalny giereczki. Porównywałem sobie, czym się różni, no to różni się ilością punktów nauki, jakie mamy dostępne, powiedzmy, na samym starcie. I tak się zastanawiam, mamy 50 strzał. Tutaj raczej będzie ciężko pod względem, możemy naprawić wszystkie strzały, możemy zrobić strzały ze skrzydeł i lak. Mam nadzieję, że to wszystko jest w miarę, powiedzmy, przemyślane, że jak będziemy sobie grać łucznikiem, to nam tego wystarczy. Ale myślę, że na poziomie normalnym to raczej nam powinno wystarczyć. Nauczymy się od razu trochę umiejętności. To już jest za 10 punktów, czyli wkroczyliśmy w nowy próg. No i co? Jeszcze możemy już. Nie mamy więcej punktów nauki. Wydaliśmy idealnie 50. Mamy 45 strzelca, 45 zręczności. Dobra, także zobaczmy sobie. Trzeba oszczędzać na pewno strzały. Także podejdź, wilczku, tutaj blisko, żebyśmy... No dobra, zmarnowałem po jednej strzale z nich. Ja tutaj sobie wgrałem moje pluginy ognika, więc ognik niech sobie lata. Zobaczmy, co tutaj się kryje. Są jakieś roślinki. Super. Jest skrzyneczka. Czy ona będzie otwarta? Nie. Czy ja umiem otwierać? Chyba umiem. Dobra, jeden wytrych zmarnowany, ale mamy jeszcze 4. To trzeba o tym pamiętać, że może jednak zapisywać się przed otwieraniem skrzyneczek i powiedzmy co nieco tu wykorzystywać to, że możemy się wczytać, jak kombinację zapamiętam. Tu jakiś smoczy korzeń jeszcze jest ukryty. Czy ja tu mogę wskoczyć sobie wyżej na skałki jeszcze? Bo wiecie, to jest mała mapa, to jest mała giereczka. Tak według Tego, o, jakiś pierścień mi ognik podniósł i to jest 20 do życia. No to w obecnej chwili to jest bardzo dużo. On pewnie tutaj był przy drzewie. Tu na dachu nic nie widzę. Ale dobra, możemy wkraczać w świat. Zobaczmy, tam widzę jakieś polne bestie. I to młode. Tu są gobliniarskie. To gobliniarskie akurat spoko. Wszystko się rzuci na mnie na raz. Gobliniarskie akurat spoko, bo z nich mamy sobie lagi. Ognik mi fajnie wszystko zbiera. Jeszcze przydałoby się upolować jakieś krwiopijce, żeby to powiedzmy wszystko ze sobą grało. Nie wiem, ile nam czasu się zejdzie z przejściem całej modyfikacji. To jest jakieś jeziorko. Czy tu coś jest schowane? Tam widzę jakieś przejście podziemne, ale może najpierw zbadajmy sobie tutaj nasze tereny w ogóle przed. Dobra, tu jest jakiś krwiopijca, jeden, drugi, trzeci. Potem są kretoszczury. Okej, krwiopijca schodzi na dwie strzały. To już jest trochę gorzej, ale mamy z niego dwie strzały. Dwa skrzydełka, więc to jest o tyle dobrze. Byle żebyśmy lagi mieli wystarczająco. Tam są już jaszczury, to już trochę gorzej. Kretoszczury. Nam zostało 51 strzał, mamy 6 popsutych. Trochę tego już udało się zebrać, a ciekaw jestem, czy z miecza to my takiego kretoszczura pokonamy, czy jednak będzie kiepsko. No pewnie z łuku byłoby łatwiej, ale powiedzmy byśmy sobie zaoszczędzili parę strzał. No ogniku, nie zebrałeś mi z tego mięsa. I mam tu rybkę smażoną, zjedzmy ją sobie pewnie. Chodź tutaj, kretoszczurze. Dobra, mi się przypomina, że jakiś był wątek z tym, że wysłał nas mag czy coś, chyba w dzienniczku to będzie. Zapoluj na białego cieniostwora. No i dobra, dzień 27. Tu jest pełna historia. Gdybyśmy chcieli się dowiedzieć, 200 sztuk złota nam proponuje. No i dobra, jakieś ruiny na wyspie, spoko.
Może pokuszę się nawet, żeby przeczytać wszystko potem na spokojnie, ale teraz skupmy się na walce, bo na pewno tego wam brakuje w moich odcineczkach, żeby dużo się tutaj działo. Ścierwojada? Ścierwojada moglibyśmy pokusić się pokonać z łuku. Super. Tam jest topielec. Tu jest więcej ścierwojadów, tam jest polna bestia, ale ta polna bestia to ona już jest dorosła. Ja bym sobie skoczył. Tam jest w ogóle jakiś orkowy ten sztandar. Usmażył mięso bym sobie, żebyśmy mogli powiedzmy co nieco uzupełnić zdrowie, bo łóżka tu nie widzę. Ale jest ognisko, to dobrze, że możemy sobie tu usmażyć co nieco. A, ożyw potwory i odpoczywaj, czyli możemy sobie tutaj to wszystko, wiecie, zrobić.
Hmm,
Czyli teoretycznie teraz potworów dużo nie zabiliśmy, to jakbyśmy chcieli, możemy ożywić, respawnić je, powiedzmy, w nieskończoność. Naprawmy sobie wszystkie strzały.
No, no, aż mnie duma rozpiera.
Fajnie, polski dubbing. Dobra, zrób 10 strzał.
No, no, aż mnie duma rozpiera.
Czy to jest głos Bagona? Dobra, potrzebujesz 5 skrzydeł i 5 lag. Czy ja tego nie mam? Mam 3 skrzydełka. Okej, no ale dobra, strzały stoją na całkiem dobrym poziomie. Jakieś grzybki mamy, to możemy pewnie sobie zjeść. Tu raczej alchemii jako takiej nie będzie, bo jesteśmy sami na tej wyspie. Także musimy sobie radzić z tym. Dobra, to żeby było przynajmniej jakoś tam po kolei, to może właśnie rozbiłem swój prowizoryczny obóz w ruinach jakiejś starej świątyni. Kto wie, może znajdę więcej tego typu ruin na wyspie, a w nich trochę skarbów. Pewnie. No i zapolujmy na białego cieniostwora. Dzień 27. Wczoraj wieczorem do mojego sklepu przyszedł nowicjusz z gildii magów i powiedział, że jego mistrz potrzebuje rogu białego cieniostwora do jakiegoś eksperymentu i że gotów jest zapłacić za niego 2000 sztuk złota. Gdy już miałem oznajmić temu człowiekowi, że takie okazy wyginęły na wschodnim archipelagu, przerwał mi i opowiedział o małej wysepce pośrodku Morza Myrtańskiego, na której takowe stworzenie wciąż żyje. Potrzebowali doświadczonego myśliwego, który będzie w stanie zabić cieniostwora bez uszkodzenia rogu, gdyż dla maga jest to niewykonalne.
Miałem 2 dni na przemyślenie oferty. Nie musieli długo czekać na odpowiedź. Dzień 29. Złożyłem wizytę w Gildii Magów, spodziewając się, że zostanę zabrany do portu i stamtąd przewieziony statkiem na wyspę. Zamiast tego niewielka grupa magów i odkrywców zaprowadziła mnie w głąb lądu do starej, na wpół zniszczonej świątyni. Natychmiast przystąpili do pracy, a ja stałem tam jak wryty. Dzień 30. Po wielu pytaniach nareszcie zrozumiałem, o co chodzi. Na wyspę nie miał mnie zabrać statek, w końcu nie znali jej dokładnego położenia, a platforma teleportacyjna, którą trzeba było jeszcze aktywować, gdybym wiedział o tym wcześniej. Dodali tylko uprzejmie, że wycofanie się w tym momencie byłoby nie do przyjęcia. Wedrichnacht. Jakiś niemiecki się wkradł. Dzień pierwszy. Aktywowali portal i przygotowali mnie do podróży. Te 2000 sztuk złota nagle wydawało mi się strasznie małym wynagrodzeniem. O dziwo jeszcze żyję. Mam nadzieję, że trafiłem we właściwe miejsce. Rozbiłem swój prowizoryczny obóz w ruinach jakiejś starej świątyni. Powinienem się odpowiednio przygotować, a potem wybrać na poszukiwania białego cieniostwora. Mam nadzieję, że on potrafi zdzierać te wszystkie rogi. No bo nie oszukujmy się. Byłoby kiepsko. Dobra, mam tylko jeden poziom nauki. Trochę ciekawi mnie ta jaskinia. Giereczka jest na około 2 godziny. Tutaj na pewno jest schowanych wiele znajdziek, bo tam już widzę jakieś skałki, tam jakiś wodospad. Tu nie wiem, czy tu coś nie będzie, bo tu można wpłynąć. Może tam pod wodospadem coś będzie jeszcze. Kto to wie. Ale tak, tu jest jakaś jaskinia. Olbrzymi szczur. Okej. Dobra, przynajmniej nie musimy się martwić o to, że zbieramy te wszystkie rzeczy. Dobra, zębacze i do tego 3 sztuki. Może na razie ich nie prowokujmy, bo to jednak są zębacze. Ale tu z góry możemy coś znaleźć? Słyszałem wilki, mam nadzieję, że nie wargi. Dobra, są wilki, także to spoko. 3 już biegną do mnie. Już jakiś wpis w dzienniku się trafił. Dobra, gdzie ty strzelasz, gościu? Weź się opanuj.
Mamy smażone mięso, więc na spokojnie. Dobra, widzę, że te moje strzały nie za każdym razem tutaj. Przywódca stada. Dzień pierwszy. Wyspę opanowała wataha wilków, której przewodzi czarny wilk. Zamieszkały w małym zalesionym obszarze na wyżynach i zabijają wszystko, co się do nich zbliży. Futro przywódcy stada powinno być warte fatygi. No pewnie, jesteśmy myśliwym, więc korzystajmy z tego, że możemy przy okazji co nieco zarobić. Aha. Dobra, ten czarny wilk nie jest jakiś potężny, chociaż tu chyba to nie był przywódca, to był po prostu czarny wilk. Dobra, czy wy tu będziecie potrafiły mi wskoczyć? Czy one mi wszystkie poginęły tam na dole? Dobra, <laughs> wczytajmy się, bo to jednak było nieprzemyślane z naszej strony. To są ścierwojady. My tam sobie oczywiście pójdziemy do nich, ale ścierwojady są łatwiejszymi przeciwnikami, z których możemy... Łatwiejszymi. Biją mnie jak złe. Cieniostwora już słyszę. Dobra, dobrze, że mamy tu sporo jak różnorodnych roślin. Wiecie, zawsze możemy sobie odradzać te wszystkie potworki, ale boję się, że w pewnym momencie zabraknie nam strzał. Ja tu słyszę cieniostwora. I co, kończymy modyfikację cieniostwór znaleziony. Dobra, jest cieniostwór. Młody cieniostwór, a jest i biały. Dobra, to będzie więcej zabawy, bo jest więcej niż jeden. Wiadomo, mieczem byłoby pewnie dużo łatwiej, bo na tym etapie już 40 punktów, czy nawet 50 punktów, powiedzmy tutaj wydanych w nasze obrażenia, ale mamy tak, miksturkę do zręczności, pijemy od razu. Goblinią jagodę myślę, że zjedzmy sobie, bo no nie oszukujmy się, to są takie przedmioty, których nie wykorzystamy, tak myślę. Mam nadzieję, że nie będę żałował. Dobra, czy tu coś będzie? Tu schodzę właśnie nad ten wodospad.
Dobra, tam już chyba po prostu nic nie ma. Tam jest ta polana nad moim tym. Wiecie, chcę wam pokazać jak najwięcej z modyfikacji, no bo to jest bardzo krótka modyfikacja, dlaczego by tego nie wykorzystać? Ty wyglądasz podejrzanie, gościu. Stary kufer, jak ja cię otworzę, to ty mnie zabijesz, tak? No właśnie. Dobra, czy ja go z łuku coś mu zadam? Po 5. To nie ma sensu większego. Dobra, tak jak myślałem. On mnie strzeli na hita i ja jestem martwy. Na szczęście on nie potrafi stąd wyjść. Ale on może coś w sobie mieć, co by nas, powiedzmy, usytasy. Zdobyłem dużo strzał, mikstury zdobyłem, także to jest spoko. Dzięki szybkiemu zbieraniu nie załatwił nas. No ale tak, 100 strzał trochę by mi było szkoda. Dobra, ja jestem na dwa ciosy. Może kiedyś, jak będziemy lepsi z łuku, to sobie go weźmiemy, pokonamy. On tam będzie na nas czekał. Chyba że postanowi pójść za nami. Dobra, tam na górze są wilki. Zobaczmy jeszcze, bo możemy się dokoksić, tak? Zdobywamy poziomy, dokoksimy się i zobaczymy, co będzie dalej. Tu są goblinki. Dobra, nie jest źle. Nie jest źle, bo goblinki to całkiem spoko przeciwnik. Szczura jakiegoś zabili. Dobra, tu jest jakiś gobliński wojownik. Czy to jest ich herszt? No chyba nie. Ale tak, zdobyłem poziom. Zdobyłem poziom, ale zaraz mnie zabiją. Tam ma jakąś potężną pałę. Pałę. To chyba jakiś ten... O właśnie, on mnie tutaj zaraz sapnie.
Dobra, jego armię przyboczną możemy pokonać. Wódz goblinów, dobra.
Ech, nigdy nie lubiłem tych małych gnojków.
Ile ja doświadczenia zdobyłem z niego. Ojojoj. No dobra. Czy ja jestem w stanie wbić 125 siły na tej modyfikacji? Nie wiem. Zobaczymy jak ze zręcznością. Ja bym wolał łuk. Ale dobra, wbiliśmy kolejny próg. Mamy 64 zręczności i całkiem już mistrza w strzelaniu. Czy tu coś znajdę? Tu słyszę gobliniarskich jeszcze. Czy ty jak mnie walniesz? Dobra, ty może mnie nie zabijesz? Dobra, nie zabiłeś mnie. Okej, tu mamy skrzynkę. Jest zamknięta. Łuk związu strzały, kiepski tasak. Okej, czyli mamy dwa razy lepszy łuk, czyli coś dla nas się trafiło i podejrzewam, że na tym etapie bym mógł nosić taki toporek. Na tym etapie. Więc spoko. Więc zobaczcie, dzięki temu, że przyszliśmy, rozwaliliśmy sobie kilka gobliniarskich, mamy dwa razy lepszy łuk, co powinno pozwolić nam rozwalić przy okazji szybciej wilki. Dobra, smażona rybka, pewnie, zjedzmy ją sobie. Tam chyba to pielce widziałem od góry, że były. Także trzeba uważać. Zaraz zobaczymy. Przy okazji mogę przeczytać dzienniczek. Przywódca stada nie. Wódz goblinów. Dzień pierwszy. W pobliżu małej łąki znajduje się jaskinia, do której wprowadził się klan goblinów. Wygląda na to, że te małe gnojki od czasu do czasu przenoszą się na plażę i tam zbierają resztki wyrzucone przez morze. Warto przetrząsnąć okolice, jak i zabrać sobie głowę wodza jako trofeum. Dzień pierwszy. Wódz goblinów nie żyje, a jego klan został zniszczony. Ta wyspa w końcu będzie od nich wolna, a ja jestem bogatszy o kilka łupów, które nakradły. No i super. Dobra, mamy 20 minut odcinka. Co my tu mamy? Tu mamy topielce. Jeden jest taki bardziej zielony. Jak my wjeżdżamy w takiego... No całkiem nieźle, jakbyśmy tylko dobrze, dobrze trafiali.
Dobra, tu atakujemy, tam jest jaskinia kolejna. Okej, mamy kolejny poziom, dla nas to na plus. Przy żółwiu, ty jesteś na 2 hity, masz coś w sobie? Tak średnio. Ale tak, zdobyliśmy poziom, pewnie bierzemy 15 teraz zapomniałem, więc dopiero jeszcze 2 poziomy jak wbijemy, to trochę wleci. Dobra, no nic. Jeszcze przydałoby się wrócić do naszego, powiedzmy tutaj, obozowiska, zerknąć, co ja potrzebuję, żeby zrobić lepszy pancerz, bo ja mogłem robić pancerz. Nie wiem, czy to mogę robić jednokrotnie, czy wielokrotnie. Dobra, kolejny wpis w dzienniku, zaraz sobie przeczytamy. Matka lęku, okej. Podejrzewam, że ona jak mnie sieknie.
I po matce.
No i zobaczcie, kolejny poziom.
Prędzej czy później wyspa powinna być wolna od topielców.
No i dobra, teraz chyba już mam pewność, że to głos wagona. Całkiem miło, sympatycznie usłyszeć go. W ogóle pozdrowienia dla niego, jeśli to słucha. Dobra, to co, wbijamy dalej zręczność i łuk, dlaczego by nie? Mamy teraz jeszcze 5 punkcików, jakbyśmy coś potrzebowali, to myślę, że tego wojownika to byśmy ostatecznie wbili z, powiedzmy, z siłą, to może ten prosty tasak byśmy nawet założyli. Ale co ja potrzebuję na pancerze? Na jeden jest 12 skór gada, a na drugi 6 wilka i dzika. Ciekaw jestem, który jest lepszy, bo ten potrzebuje więcej skór gada. Ten potrzebuje znowu skóry dzika i wilka.
No, no, aż mnie duma rozpiera.
Dobra, możemy jakieś skrzydełka? Nie mamy skrzydełek. No właśnie, tak jak podejrzewałem, najgorsze będą krwiopijce, bo z nich skrzydełka potrzebujemy. Matka lęgu. Dzień pierwszy. Niedaleko plaży w jaskini napotkałem na gniazdo topielców w mieście. Na pewno sporo zapłacą za trofeum z ich matki. Dzień pierwszy. Zabiłem matkę lęgu, zyskując tym samym kolejne trofeum. Powinno to również pomóc zredukować populację topielców na tej wyspie. Okej, popsutych zadań nie mam. Magiczne ulepszenie. Dali mi projekt wzmocnionego pancerza myśliwego. To jest dwie skóry wilka i dwie skóry gada. 35, 35, 25, 15. Premia do siły i zręczności.
A ten mi z kolei daje tylko samą ochronę. To wiecie co? Magiczne ulepszenie byłoby spoko, bo 10 do zręczności to nasze obrażenia są. Co prawda tracę 15 punktów około na obronie, ale za to bym zyskał większą, powiedzmy, moc. Dobra. To co, spróbujemy się jeszcze z tymi wilkami, co tam były na górze. Na razie tamtego gościa to zostawmy. Kamiennego, chyba że już jestem w stanie go trochę klepać co nieco. Ale wątpliwa sprawa. Tu jakbym tam się wbił na ten podejścik, co go widać, to może miałbym szansę ich pokonać. Dobra, czy wy wszyscy do mnie tak chętnie biegniecie? No te strzały tak... Dobra, co nieco im robię, ale tak kiepsko. Ale czarne wilki pokonane, więc spoko. Okej. Wilki pokonane, ale nie widziałem jako tako przywódcy stada. 25 punktów tylko leczy, poważnie. Ale dobra, skoro darmowa, to wypijmy sobie, no bo to nie leczy nas procentowo, tylko leczy nas po prostu ilościowo. Dobra, na tym poziomie trudności jak na razie nie ma problemów. Jest przywódca stada. Gdzie ty biegniesz, gościu? Zjeść swoich towarzyszy? Okej.
Jedna bestia mniej.
I jedna bestia mniej. Super. Dobra. Tu jest możliwość wpadnięcia, powiedzmy, w dół. To ja chyba nie chcę spaść w dół, bo podejrzewam, że to tam przy topielcy tych zębaczach mnie poprowadzi. Także tam nie chcę wpaść. Pogoda nam się popsuła, niestety. Ale tak, tu już mamy w miarę jako tako załatwione. Do zębaczy i tak dalej nie chcę na razie iść. Może z tego kamiennego potwora to jeszcze by nam coś wpadło. Ale czy my chcemy? Nie wiem, czy my chcemy. Dobra, ale może ja sobie skończę w tym miejscu odcinek. Zobaczymy, co kryje się dalej w następnym. Bo może jakbym chciał, to by się udało przejść to wszystko w jednym odcinku, ale czy to jest sens? Zawsze będziecie mieć więcej odcineczków do oglądania. Także za dzisiaj wam dziękuję. Mam nadzieję, że się podobało. Doceńcie moją pracę. Możecie powiedzieć, co wam się nie podoba. I cześć, do zobaczenia. Pa, pa!